Gdy wyzwanie rzuci los, z odwagą stań i walcz.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PokePatryk i jesteśmy w openingu ośmiu boosterków X Y siedem. Po francusku Origine Antique. No więc, yy, wow, no byliśmy w sobie w kiosku, byliśmy tak sobie w kiosku po prostu i nagle bum, boostery X Y, e, Pokémon e, siedem i tak dalej. No, zarąbiście, no po prostu cieszyło, ucieszyło mnie to. Teraz tylko, żeby natrafić na Shiny Primal Groudona X Full Arte. O, kurde, kamerka. Tak, żeby tylko natrafić na y, Groudona X Full Arte, żeby tak było. No więc ja przesuwam sobie na bok te boostery i już zabieramy się da... Albo nie, pokażę wam najpierw wszystkie ilustracje, jakie są z tych boosterów, więc y, zaraz. O, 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 o i o. Okej. Jest ich osiem, po dwa z każdej ilustracji sobie wziąłem dokładnie, więc mamy. O Jezus, sorry. Mamy Shiny Rayquaza, Shiny Mega Rayquaza, mój ulubiony Shiny Primo Groudon. Następnie Hoopa. Hoopa, y, właśnie taki i Mega Tyranitar. No więc y, cztery ilustracje, osiem boosterków. Kurde, aż mi się zrobiło gorąco, tylko zdejmę sobie bluzkę, bo mi się naprawdę zrobiło gorąco, ludziska. Bo jeśli ja natrafię teraz na Shiny Primo Groudona, to będzie epickie, słuchajcie. Więc położę sobie to tutaj na bok i może zaczniemy, yy, czyli tak, od którego... Jak my to zrobimy? Poczekajcie, poczekajcie, wiem, że nic nie widzicie, oprócz moich figurek, no ale yy, tylko sobie to ustawię. Więc zaczniemy od... Zaczniemy od Tyranitara, Mega Tyranitara, później Hoopa, później yy, Mega Rayquaza i następnie najlepszy na koniec, czyli Groudon. Więc otwieramy, otwieramy ludziska i uwaga, moment, o Jezu. I uwaga ludziska.
Staram się po jednej ilustracji zachować z każdego. O, tak. Teraz to są prawdziwe boostery, nic nie wymyślałem. Więc, yy, kod online start. Tak, no właśnie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I uwaga. Pironille. Grand Golemastoc. Axoloto. Terral. Ma Mamigal. Energie Flash. Porygon dwa. Kirili, Kirlia. Terral. I Entei Holografico! Tak jest! Tej karty naprawdę nie miałem, ale ona jest... Poczekajcie, ja sobie ją przyjrzę się jej. Entei Holo. Naprawdę? Ja cię nie mogę. No, wiem, nie jest to to, co chciałem, ale jest to coś bardzo ładnego. Zaraz wezmę sobie moje poszetki. Tak jest. Kupiłem sobie poszetki kart i moje holo wszystkie oraz moje super rzadkie chowam do tych poszetek. Ale ładny Entei holo. Ja nie mogę. Okej. Nie, naprawdę przepiękna karta. Okej, no więc. Yy. O, czekajcie, no. Staram się, żeby mi kamerka się nie przewracała. Więc następnie możemy już sobie rozerwać ten booster, gdyż już następne boostery. Okej, więc najpierw. Wiecie co? Zaczekajcie chwilę. Tak, wiem, musiałem przestawić kamerkę, no więc. Yy, no więc. O, jedna karta trochę nieważne. No więc, uwaga. Kod online, start! Nie wiem, czy to jest kto pierwszy, tylko tak po prostu sobie mówię start. Więc, uwaga. Okej. I uwaga. Idziemy z Miaus. Ma Marest. Apitrini. Sepiatrok. Pironille. Energie Danger.
Joliflor. Bras écologique. En reverse, Sepiatop. A! I Pirax en rare. Dobra, Pirax, także. No wiem. Szkoda, że nie jest holo, ale to też nie jest nic głupiego. Więc ale ten entry jest naprawdę ładny. Yy, więc yy, lecimy dalej z kolejną ilustracją. Upa. Hupa, nie wiem, jak to się czyta po polsku. To sobie zachowamy. A następne rozrywamy. Tak jest. Przy okazji będę miał wszystkie cztery z tej edycji, z tej serii. Mam nadzieję, że nie jest aż tak źle. Okej. Okay. Następnie kod online. Tak jest. Później już nie będę tak ład, tak pięknie tego pokazywał, gdyż będzie coraz bardziej... Już sześć minut, także się pośpieszymy może. sześć minut już to... Sorry za zblokowanie się, ale czułem super rzadką kartę. Czułem w rękach, czułem, bo ja, one, one nie są robione tak samo. Oh my fuck. O kurde. Czekaj, idzie. Tyral. Balbuto. Sepiato, Sepiatrok. Mucuscule. Axoloto. Licentre. As, Apirène. Lien spirituel, Faramp. Pironi. Oh! Oh my god! Oh! What the? Shiny Primal Grow! Shiny Primal Kyogre! X! Full Arta! Trzeci booster. O! O! Poszetki. Poszetki, natychmiast. O! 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 Taka promo to by było, wiecie, to nie byłoby takie zdziwienie jak takie nagłe znalezienie tego. O! Mais what the... Mais quoi? C'est quoi ce bordel? O! Ej, dobra. Spróbuję się pozbierać. Oh my. O! Wracamy trochę do gry. Spróbuję się pozbierać. O! O mość. O!